Taka saszetka. Chciałam pokazać, jak ją rozpakowuję. O Jezus, ja się muszę trochę powstrzymać, ale to jest właśnie Zoe Trent. Ja się bardzo cieszę, no ale wiadomo, nie mogę tego pokazać, bo tak by się dziwnie, strasznie dziwnie śmiało, tak. Ale no dobra, przejdźmy do podstaw. Ona mm, była taka śliczna. Wcześniej sobie wzięłam e, taką e, inną. E, takie inne opakowanie. Myślałam, nie, to, to chyba będzie taka, to chyba będzie foczka, ale potem pobiegłam sprawdzić, czy, czy foczka była, bo tutaj nie ma pokazane z tyłu. O, właśnie nie ma. Jakie są? O, aha, przepraszam. To jest jeszcze taka instrukcja, której nigdy nie czytam. O, na niej jest napisane e, jakieś głupie cośki, głupie cośki, tak. No to wszystko mówię głupie cośki, bo nie da się tego czytać, bo to jest takie normalnie głupie. Ale L, P, P, L. Szukamy pyly. E, nie ma. Oj, oj, oj. Lepiej nie szukać. Dobra. Pobiegłam, sprawdziłam. Nie ma foczki. Potem pomacałam jeszcze. Popatrzyłam, zobaczyłam, że tam może być taka brzydka ośmiornica. Wzięłam inną. Poczułam tak, yy, że no... No, jakby to powiedzieć, poczułam, że, yy, że, na, że to na pewno nie będzie nikt unikalny, bo Zoe była tylko z takiego y, serialu Little Pet Shop. Zawsze wypożyczam sobie te filmy, ale na żywo wygląda jeszcze lepiej. O, tutaj ma znaczek L P S. I no... Tam było y, takie, no, że tak powiem, nie wiem jak to powiedzieć. Tak wyczułam, że to chyba nie będzie jakaś fajna figurka. Y, więc wzięłam kolejną. Pobiegłam z nim do mamy. No, tak macałam od kilku godzin, nie mogłem się doczekać, aż wreszcie ją rozpakowuję. Rozpakowuję, to było bardzo daleko od mojej miejscowości, ale jednocześnie mm, powiem wam, że no, Moja, jak od mojej miejscowości to były dość daleko, no to jechałam, jechałam i tak mi się zadłużyło. Wszyscy powiedzieli, jak tak ci się to dłuży, to wreszcie to otwórz, a ja nie, ja muszę nakręcić ten filmik, no to przyszłam wreszcie do domu, kręcę ten film i jednocześnie się tak cieszę, bo tam było na pudełku napisane zdobądź unikalną Zoe, tam było tyle takich ślicznych pet shopów, a jeszcze wcześniej myślałam, że to będzie jakiś pies, no i jest to pies, Zoe. Tu ma takie motylki śliczne, pieski, tu ma motylka, obróżkę śliczną, nie kiwa jej się główka, ale można nią kręcić. Naszyjnik dla Zoe. Nie. <laughs> Mm, dobra. Y, no jak widzicie, ja już tu przygotowałam pudełko z pet shopami. Właśnie je otworzę, żeby przywitać nowe pet shopy z Zoe. Cześć! Ajdź. No dobra, to ja je tu położę. One są stare, ale to jest z nowej serii, którym się nie kiwa główka. O. Ten? No bo oczywiście one wszystkie będą najlepszymi przyjaciółkami. No, głównie mam psy. Dwa psy mam. O. Jeszcze tak pokażę. Na razie te, które znalazłam. A ja ci zasłoniłam. No oczywiście Zoe jest nowa. Wiem, jak ona się będzie nazywała. No Zoe po prostu. Będę musiała nakręcić nowy filmik o mojej kolekcji. O, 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 mam jeszcze jednego psa takiego. Takiego. Żeby jeszcze lepiej sobie poszukać. Ja nie wiem, czy mi się to spodoba, taki długi film, ale chyba jeszcze Trixie. O, Trixie, na pewno Trixie. Wiem, że wygląda jak chłopak, ale nie mam wyboru. Tyle tych słodziachnych pet shopów, że chyba muszę sobie dokupić więcej chłopaków. Chociaż chłopaków nie lubię. Bardzo to i tak bym bardzo chciała chłopaka jakiegoś mieć. Hmm. O, owieczka. Nie, żeby to jeszcze tak zliczyć, to jeszcze mam... Nie wiem, chyba to wszystko. Tak. To wszystkie takie? Jeszcze raz pokażę. Oczywiście Zoe zepsuna. To Zoe jest dzisiaj efektem programu. Zoe jest efekt wow. No. Ty, co się położyłaś? Dobra. Te dwie.
No to dobrze. Do kolejnego otwierania L P S.